Powiem wam, ludzie często pękają z nerwów, a ja mam na to sposób. Jak dostaję jakąś wiadomość, która mnie tak doprowadza do, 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 do pęknięcia, no to po prostu używam ko koki, koki coli. I teraz tak, jak tu mam za duże ciśnienie, to tu sobie odkręcam, zwiększam ciśnienie, wyrównuję, prawda, i jest dobrze. Jak masz za duże ciśnienie w coli, to można whisky dolać, potem sprawdzać, czy jest dobre ciśnienie. Jak jest dobre ciśnienie, to wtedy możesz się strzepać, przyłożyć do ucha i wtedy <laughs> żaden news cię nie, nie pęknie. I dam wam przykład, jak to teraz robi się. Przeczytam wam teraz newsa o, o synku z B M W, który storpedował rodzinę z Kii i, słuchajcie, storpedował rodzinę z Kii, a teraz zażądał odszkodowania na wszelki wypadek, żeby, czekajcie, żeby ode mnie odszkodowania nie zażądała prawiczka tego synka z B M W, to ja chciałem oświadczyć, że to jest przypadkowa zbieżność. Wszystko, co mówię, to jest przypadkowe, a, a skrót B M W oznacza bez, bezczelny morderca wyjechał do Dubaju. Widzicie, i, i spuściłem sobie gaz i, i nie pękłem. Słuchajcie, koka minimalizuje nieszczęścia, naprawdę, spróbujcie sobie. Jak sobie zamkniesz oczy i wyobrazisz sobie ten samochód i to dziecko, co się pali, to po prostu bierzesz kokę, odkręcasz, żeby zminimalizować ciśnienie, żebyś nie pęknął z nerwów. I sobie wyobrażam wtedy, że on nie walnął w samochód, tylko w autobus i tam było pięćdziesiąt dwóch dzieci i one się wszystkie paliły i wtedy po prostu otwieram oczy i patrzę się dzięki koce, nie, to nie był autobus. I wtedy po prostu ta krew mi cała z mózgu odpływa już tam do do pięści i tylko w mózgu ci zostaje takie pytanie, co by było, jak on by walnął w autobus z pięćdziesiąt dwa dzieci i one by się spaliły, to czy by te, ta wiza w Emiratach kosztowała pięćdziesiąt dwa razy drożej, czy rodzice by w tej samej cenie mu te wakacje zapłacili? Ja wam powiem, rodzicom wcale nie chodzi o kasę, bo prawiczka tego z B M W, a przypominam, B M W to znaczy będzie, my mataczymy wszyscy, prawiczka wydała oświadczenie, że Gazeta Wyborcza ma zapłacić tylko, słuchajcie, sto pięćdziesiąt tysięcy odszkodowania za naruszenie jego dóbr osobistych. Jego, dlatego on jest teraz w Dubaju, żeby mu się nikt do jego dupy osobistej nie dobrał. I dlatego prawniczka tego z B M W, przypominam, B M W będziesz musiał wyjechać, za, zażądała wspaniałomyślnie tylko sto pięćdziesiąt tysięcy. I ja sobie myślę, dlaczego tylko sto pięćdziesiąt tysięcy? Mówię, czekajcie, bo sobie zrobiłem sobie kokoterapię, nie? I, te, i po kokoterapii i mnie od razu olśniło mnie i mówię, jak to było. Ta prawiczka wzięła, zebrała tego e, z B M W, nie, czyli B M W, bogaty młody, wydałeś ile? A on mówi, no to wersja podstawowa, to milion te, tej B M ki kosztowała. Milion ta twoja B M ka, nie, nie, to za dużo takiego odszkodowania nie, bo by nas ludzie zjedli. A powiedz mi, a w co przywaliłeś? Ona się zapytała. I on wtedy mówi, no wiesz, nie wiem, bo wiesz, noc była, szybko jechałem, potem mnie ogień oślepił. Wyborcza napisała, że w kije chyba. A ona tak, W kije. I mówi tak, tylko się odgazuje, słuchajcie, mnie szlak trafi. I mówi, w kije sto pięćdziesiąt tysięcy taka kija, to wiesz co, sto pięćdziesiąt tysięcy ich oskarżymy, to akurat będzie tak w sam raz. I dlatego wyborcza ma szczęście, że on wjechał w osobówkę, a nie w autobus szkolny. Bo przecież jakby w autobus wjechał, to przy następny płacić, bo prawniczka może teraz reprezentować rodziców sprawcy z B M W, czyli przypominam, bogata mama wytoczy proces, rodzinie ofiar może wytoczyć proces za to, że się tamci spalili na oczach jej synka z B M W, a jej synek zawsze miał problemy z, z ogniem od dzieciństwa i teraz po prostu sika pod siebie. Do teraz sika pod siebie, nawet ma żółtą wizę, złotą wizę ma teraz od tego sikania. Ja sobie nie wyobrażam, ile ci rodzice tego z B M W, B M W, czyli bandzior będziesz miał w czasy, oni musieli wydać na mszę ile pieniędzy za to, że to nie oni siedzieli w tym samochodzie razem z synkiem. I to nie w nich ta kija przywaliła trzysta na godzinę. No, ale dzięki temu właśnie, że oni to wymodlili, że to nie oni tam siedzieli, no to teraz się mogą spalić tylko ze wstydu. I wam powiem w zaufaniu, zanim pęknę, się boję tylko, żeby nie było tak jak wcześniej, jak rząd przyszedł tamten, to jakiś wariat obiecał od razu, że on dopilnuje, że wrak wróci do Polski. I teraz ten nowy rząd nie obiecał, że wrak wróci do Polski, no ale nie musiał obiecywać, bo wrak jest w Polsce. Wystarczy, żeby rząd obiecał, że sprawca wraku wróci do Polski. Tak nam dopomóż Bóg. B M W. Bóg może więcej.